Z dzienniczka świętej siostry Faustyny. W krótkim czasie po tym wydarzeniu zapadłam na zdrowiu. Niedomagania fizyczne były szkołą cierpliwości dla mnie. Jezus tylko wie, ile wysiłków woli musiałam zrobić, żeby spełnić obowiązek. Jezus, chcąc oczyścić duszę, używa jakich zechce narzędzi. Dusza moja doznaje zupełnego opuszczenia od stworzeń. Nieraz najczystsza intencja na złą tłumaczona przez siostry. Cierpienie to jest bardzo bolesne, ale Bóg je dopuszcza i trzeba je przyjąć, bo przez to lepiej upodabniamy się do Jezusa. Jednego nie mogłam zrozumieć przez długi czas, to jest, że Jezus kazał mi o wszystkim mówić przełożonym, a przełożeni nie dowierzali słowom moim, ale okazywali mi litość, jakobym była w złudzeniu albo pod wpływem wyobraźni. Z tego powodu, że jestem w złudzeniu, postanowiłam unikać wewnętrznie Boga, lękając się złudzeń. Jednak łaska Boża ścigała mnie na każdym kroku. A w ten czas, kiedy się najmniej spodziewałam, Bóg przemawiał do mnie. Pewnego dnia powiedział mi Jezus, że spuści karę na jedno miasto, które jest najpiękniejsze w ojczyźnie naszej. Kara ta miała być, jaką Bóg ukarał Sodomę i Gomorę. Widziałam wielkie zagniewanie Boże i dreszcz napełnił, przeszył mi serce. Milczeniem modliłam się. Po chwili powiedział mi Jezus: Dziecię moje, łącz się ściśle w czasie ofiary ze mną i ofiaruj Ojcu Niebieskiemu krew i rany moje na przebłaganie za grzechy miasta tego. Powtarzaj to bez przystanku przez całą mszę świętą. Czyń to przez siedem dni. Siódmego dnia ujrzałam Jezusa w obłoku jasnym i zaczęłam prosić, ażeby Jezus spojrzał na miasto i na kraj nasz cały. Jezus spojrzał się łaskawie. Kiedy spostrzegłam życzliwość Jezusa, zaczęłam Go błagać o błogosławieństwo. Wtem rzekł Jezus: dla Ciebie błogosławię krajowi całemu. I uczynił duży znak krzyża ręką nad ojczyzną naszą. Radość wielka napełniła duszę moją, widząc dobroć Boga. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. W pewnej chwili, w czasie mszy świętej, czułam bliskość Boga w szczególniejszy sposób, pomimo bronienia się i odwracania od Boga. Dlatego uciekałam nieraz od Boga, bo nie chciałam być ofiarą złego ducha, jako mi nieraz mówiono, że nią jestem. A ta niepewność trwała czas dłuższy. W czasie mszy świętej przed Komunią Świętą było odnowienie ślubów. Kiedy wyszłyśmy z klęczników i zaczęłyśmy mówić formułę ślubów, nagle stanął Jezus obok mnie w szacie białej, przepasany pasem złotym i rzekł do mnie: Udzielam Ci wieczystej miłości, aby czystość Twoja była nieskalana i na dowód, że nie będziesz nigdy doznawać pokus nieczystych, zdjął Jezus pas złoty z siebie i przepasał nim biodra moje. Od tej chwili nie doznaję żadnych poruszeń przeciwnych cnocie ani w sercu, ani w umyśle. Zrozumiałam później, że to jest jedna z największych łask, którą mi wyprosiła Najświętsza Maryja Panna, bo o tę łaskę prosiłam ją przez wiele lat. Od tej pory większe mam nabożeństwo do Matki Bożej. Ona mnie nauczyła wewnętrznie kochać Boga i jak we wszystkim pełnić Jego świętą wolę. Radością jesteś, Maryjo, bo przez Ciebie Bóg zszedł na ziemię i do serca mego. W pewnej chwili ujrzałam pewnego sługę Bożego w, niebez- w niebezpieczeństwie grzechu ciężkiego, który za chwilę miał się dokonać. Zaczęłam prosić Boga, żeby dopuścił na mnie wszystkie udręki piekła, wszystkie cierpienia, jakie zechce, a przez to proszę o uwolnienie i wyrwanie z okazji popełnienia grzechu tego kapłana. Jezus wysłuchał prośby mojej i w jednej chwili uczułam na głowie koronę cierniową. Kolce tej korony wdzierały się aż do mózgu. Trwało to trzy godziny i uwolniony jest sługa Boży od onego grzechu i umocnił Bóg jego duszę łaską szczególną. W pewnej chwili, w dzień Bożego Narodzenia, czuję, że mnie ogarnia wszechmoc, obecność Boża. I znów unikam wewnętrznie spotkania się z Panem. Prosiłam matkę przełożoną o pozwolenie pojechania na Józefinek, aby odwiedzić siostry. Matka przełożona udzieliła nam pozwolenia i zaraz po obiedzie zaczęłyśmy się szykować. Siostry już na mnie czekały przy furcie. Ja pobiegłam do celi po pelerynę. Kiedy wracałam z celi i przechodząc koło małej kapliczki, ujrzałam w progu Pana Jezusa, który mi rzekł te słowa: Idź, ale ja ci zabieram serce twoje. I nagle uczułam, że nie mam serca w piersi mojej, jednak siostry zwróciły mi uwagę, czemu prędzej nie idę, przecież już godzina późna, więc natychmiast poszłam z nimi. Jednak niezadowolenie wielkie zaczęło mnie męczyć. Tęsknota jakaś ogarnęła moją duszę, jednak nikt nie wiedział o tym, jeden tylko Bóg, co zaszło w duszy mojej.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego.
Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej Dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego, na przebłaganie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, Święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.